Młode osoby, proszę bardzo, jak oni sobie nawzajem pomagają, jak się wspierają i kto będzie pierwszy. No wiadomo, że mężczyzna przepuścił kobietę na ostatnich centymetrach. Oczywiście zobaczy się finalnie w wyniku, jak to było, to chyba para zakochana, zadowolona. Witamy, witamy. Kolejne osoby na mecie, tak jest. Witajcie na Ignacu. Odbierajcie, moi drodzy, pamiątkowe medale. No i zachęcam, moi drodzy, do niebieskiego namiotu pofatygować się po posiłek regeneracyjny, po słodziutką babeczkę. Bieg na pewno daje w kość. Wydaje mi się, jestem wręcz przekonany, że pod względem trudności ta trasa jest trudniejsza niż ta, którą znaliśmy z
Dajesz, dajesz, Krystal, dajesz!